Pozostajemy w temacie remontów dróg i przenosimy się na drogę krajową numer 46. Od dziś między Nysą a Pakosławicami pojedziemy inaczej. O wprowadzonej przez drogowców zmianie organizacji ruchu drogowego opowie Maciej Wójtowicz.
Znajdujemy się tuż przy drodze krajowej numer 46, a dokładnie przy odcinku między Nysą a Pakosławicami, gdzie od dziś następuje reorganizacja ruchu pojazdów. Od tej pory kierowcy pojadą w obu kierunkach tylko i wyłącznie prawą stroną jezdni. Jak tłumaczy Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, zmiany te spowodowane są dość zaawansowanymi pracami budowlanymi.
Wykonawca rozpoczyna kolejny etap prac na tej właśnie budowie, w związku z tym, z czym kierowcy muszą się liczyć z kolejnymi zmianami w organizacji ruchu. Mianowicie kierowcy zjeżdżający z obwodnicy Nysy za rondem, jadąc w kierunku Opola, będą kierowani na prawą jezdnię i tym samym na całym tym rozbudowywanym odcinku, odcinku ponad 6-kilometrowym, kierowcy w tej chwili będą się poruszali jedną jezdnią w dwóch kierunkach. Tutaj wykonawca realizuje pracę między innymi w zakresie układania warstwy podbudowy bitumicznej, układania warstwy wiążącej, czyli pierwszej warstwy nawierzchni. Ponadto zakończono montaż ekranów akustycznych w ciągu drogi krajowej nr 46. Aktualnie wykonawca realizuje prace związane z układaniem barier ochronnych w ciągu drogi krajowej nr 46. Te bariery układane są także na obiektach mostowych. Wykonawca także realizuje prace związane z montażem sygnalizacji świetlnej wraz z okablowaniem do tych sygnalizacji oraz sterownikami. Finał prac dla tego zadania nastąpi jeszcze w tym roku, więc już w tym roku kierowcy będą mieli do dyspozycji dwie jezdnie z dwoma pasami ruchu na tym ponad 6-kilometrowym odcinku, co zdecydowanie wpłynie na poprawę przepustowości i płynności ruchu, a przede wszystkim na komfort, ale także bezpieczeństwo kierowców podróżujących tym odcinkiem.
Kierowcy poza zdjęciem nogi z gazu będą musieli wykazać się sporą dawką cierpliwości. Maciej Wójtowicz, Kurier Opolski.